Stali autorzy naszego miesięcznika mają możliwość zalogowania się do strefy redakcyjnej i mają tam dwie możliwości: edycji własnych i poprawiania własnych artykułów, a także sterowania informacją o sobie w wyszukiwarkach internetowych, Google i innych. Zalogować się można tutaj, autorzy, panel autorów. Mamy wtedy panel redakcyjny, zalogowanie do autorskiego panelu i tak dalej. Tu można sobie przeczytać. Podajemy login i hasło uzyskane od redaktor redakcji. Zaloguj się. Tutaj jest możliwość zmienienia własnego hasła, poprawienia swoich danych redakcyjnych. I u góry tu wyświetla się informacja, że jesteś zalogowany, żebyśmy nie zapomnieli się wylogować. W kliknięciu na to przechodzimy do wylogowywania. Jesteś zalogowany na koncie autorskim, nie zapomnij się wylogować, wyloguj. I jesteśmy w punkcie wyjścia. Można wrócić na stronę startową. Logowanie jest dostępne tylko z poziomu strony startowej miesięcznika, a nie z poszczególnych numerów.